Witała, zatem witam i zapraszam do wspólnej zabawy. Już poproszę o pierwszy konkurs, gwarantowane 100 zł do wzięcia. A co trzeba zrobić? Proszę bardzo, mamy tutaj 6 liter i z tych 6 liter układacie słowa. Z tym, że te litery, które tutaj widzicie, tyle razy powinny być wykorzystane w tym wyrazie, ile razy występują na grafice, czyli na przykład jak mamy samogłoskę A raz, no to tylko raz ją możemy wykorzystać, a nie na przykład dwa razy. No ale tutaj akurat mamy A dwa razy, więc pozostałe są pojedynczo. Już w tym momencie możesz się zgłaszać, więc zapraszam wszystkie osoby pełnoletnie. Jeżeli masz ukończone 18 lat, zgłaszasz się pod wskazane na dole ekranu numery telefonu. Wcześniej trzeba odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz w słuchawce. Odpowiedź wystukujesz na klawiaturze telefonu. Jeśli będziesz najszybszy, natychmiast do ciebie oddzwonimy i będziesz mógł wziąć udział w konkursie na żywo. Po połączeniu ze studiem, jeżeli podasz prawidłową odpowiedź, wygrasz pieniądze. Pieniądze wyślemy do ciebie w ciągu 5 dni roboczych. I przypominam, że płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, w trakcie którego udzielisz błędnej odpowiedzi, ale płacisz za połączenie, a nie za czas jego trwania. Więcej informacji na 860. telestronie TVN albo na stronie www.tvn.pl. W jednym programie jedna osoba może wygrywać trzykrotnie. No, takie propozycje się pojawiły. A jaką ty masz propozycję? Ja proponuję 180 zł, a ty co proponujesz? Co da się ułożyć z tych liter? Każde nowe słowo jest nagradzane. Widzicie ten napis tutaj nad moją głową? No właśnie. Pytanie tylko, czy ktoś znajdzie nowe słowo, nową propozycję, nie boi się wyzwań? Zapraszam wszystkich śmiałków. Śmiało, odważnie. Słuchajcie, tylko 6 liter. Bardzo małe pole manewru. Więc rzeczywiście trzeba się trochę namyśleć, nagłówkować się, zanim się wymyśli nowe słowo. Ale myślę, że co najmniej jeszcze z dwoma, trzema propozycjami nie powinno być większego problemu. Później będzie już rzeczywiście zdecydowanie trudniej, ale nie chciałabym tutaj nikogo straszyć. Zapraszam kolejną osobę z nowym pomysłem. Kogo tym razem usłyszę? Kogo powitam? Trzy propozycje już zapisane, trzy osoby już wygrały. Czy ty będziesz tym czwartym zwycięzcą w dzisiejszym naszym programie? No i mamy kolejnego widza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Jak pani na imię?
Aleksandra.
Pani Aleksandro, trzymam kciuki. Jaka propozycja odpowiedzi? Śmiało, pani Aleksandro.
Krata.
Nie była dzisiaj już chyba.
Tak.
A właśnie. No widzicie, jak łatwo się dostać tutaj na antenę. Pani Asiu, trzymam kciuki, proszę podać swoje słowo.
Tata.
Katar. Katar. Może być, nie życzę pani, ale 250 zł się należy, jak najbardziej. Wygrała pani ponownie, pozdrawiam serdecznie. No to w takim razie może 400 zł. 400 zł poproszę. Znaczna podwyżka, zapisuję Katar.
I proszę bardzo, 400 zł. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz tyle proponuję. Czy ktoś się zgłasza? Zapraszam. To w takim razie czekam na nowy wyraz, na twój wyraz. I 500 złotych. Ten wachlarz pieniędzy może być dla ciebie. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, z kim rozmawiam?
Z Arturem.
O, panie Arturze, pan drugi raz już dzisiaj u nas.
Tak.
No właśnie, tak jak pani Asia, panie Arturze, no to poproszę o odpowiedź.
Karat.
Jak?
Karat.
Karat. Panie Arturze, nie było i to jest bardzo dobra odpowiedź. Za 500. Bardzo serdecznie pozdrawiam, miłego dnia życzę. No to może 700 złotych. 700 złotych. Proszę bardzo, dokładam kolejne 200 złotych tutaj do naszego wachlarza i już w tym momencie gramy o 700 złotych. Słuchajcie, gorąco, gorąco się robi. 700 złotych. Jest już bardzo trudno. Czy jeszcze coś da się wymyśleć? Karat, tarka, katar, kret, krata, karta, kareta, era. No już 8 wyrazów, moi drodzy, 8 wyrazów już ułożyliście z tych liter. Ja mam nadzieję, że jeszcze tutaj coś nowego wymyślicie. No i ja tak szczerze powiem, że mi się dzisiaj ciężko myśli. Ja bym nic nowego chyba już nie wymyśliła. Ale chyba są takie osoby przed telewizorem, które jeszcze wykrzesają coś z siebie, więc mam nadzieję, że tutaj wspólnymi siłami dużo zdziałamy, moi drodzy, tak? To jest zachęta z mojej strony. 700 zł poproszę. Znaczy się 700 zł wpłacę, poproszę o odpowiedź. Moi drodzy, to jest kusząca propozycja te 7 dzisiaj. No nie wierzę, ale ma pani farta dzisiaj. Pani Asiu, gra pani o 900 zł. Jakie słowo?
Rak.
Rak. Nie było raka i wygrała pani 900 zł. Pani Asienko, bardzo serdecznie gratuluję. Mam nadzieję, że pozostałym też się uda. Było 900 zł, no to dorzucam kolejne 100 zł. Gramy o okrągły 1000 zł. 1000 zł, ogromna suma pieniędzy.
1000. Mam tutaj 1000 złotych. Słuchajcie, potrzebuję nowe słowo. Pani Asia po raz trzeci wygrała dzisiaj. Można? Można. I ty też możesz. Też możesz wygrać nawet 3 razy. Wszystko w twoich rękach. I w twoich rękach w tym momencie powinien znaleźć się telefon. Albo stacjonarny, albo komórkowy. Ten wachlarz pieniędzy czeka tutaj na ciebie. Musisz sobie tak powiedzieć. Te pieniądze będą dzisiaj moje. Grunt to pozytywne myślenie. Ale muszę mieć nową propozycję. 1000 złotych dla osoby, która poda mi nowy wyraz. Takie słowo, którego jeszcze tutaj nie zapisałam. Jakiego wyrazu nie było. 6 liter. Z tych 6 liter wybierasz sobie litery, te, które ci pasują. Jeżeli ułożyłeś słowo, nie ma go na tablicy, sprawdź i zgłoś się. Już na tym etapie jest trudno wymyśleć coś nowego. Pan Damian przeatakował 1200 zł, a ty możesz przeatakować 1700 zł. No to dorzucam w takim razie. Tutaj było 1200, 1300, 1400, 1500. Ja tutaj sobie dokładam i cały czas czekam na mojego kolejnego gracza. Dobrze policzyłam? Jeszcze jest, słuchajcie, równo 1700 zł. 1700 zł dla osoby, która poda nowy wyraz, nowe słowo, które da się ułożyć z tych liter. I powiem tak, moi drodzy, jest już bardzo, bardzo trudno. No ale gramy o 1700 zł. No i mało tego, kończymy program. Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Zobaczcie, jak szybko przeleciało te 5 i kończę program, dobrze? Nie będę tutaj was poganiać zegarami, więc 2000 zł. I uwaga, uwaga. I tak, mówię 5. Nie będę już zapisywać ostatniego słowa, te 2000 tutaj czekają na ciebie. Mówię 4. Kończymy program. 3. 2000 zł wędruje do. Mówię 2. 1. Moi drodzy, to nie jest ok, to jest 1. Jeszcze jeden widz, jeszcze jeden zwycięzca. Ostatnie słowo to...
I jest ktoś. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pani na imię?
Marzena?
Pani Marzena?
Tak.
Pani Marzenko, bardzo serdecznie panią witam i trzymam kciuki. Jaka jest odpowiedź?
Tak.
Jeszcze raz?
Tak.
Tak. No tak. Ja też mówię tak. <laughs> Bardzo dobra odpowiedź. Wygrała pani 2000 złotych. Moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za uwagę. Życzę miłego dnia. Odpoczywajcie.